<laughs> Chyba żartujesz.
No staram się, staram, ale przyznaję, czasami to nie zawsze się udaje.
Nie.
Nie.
Nie za bardzo.
No ja próbowałam, ale w tej chwili już nie segreguję niestety.
No chyba po prostu z lenistwa.
Przyjeżdża śmieciarka, to wszystko widzę, że w jeden pojemnik wrzucają. Wszystkie pojemniki idą w jednym momencie do tej śmieciarki, więc czy ja wiem, czy to jest w sensie to segregować?
Nie mam na to czasu.
Znaczy, nie wiem, w ogóle jakoś o tym nie myślę tak na co dzień. Po prostu uważam, że nawet gdybym ja to robił, to i tak to nic nie zmieni.
Ja nie za bardzo rozumiem te zasady i, i po prostu boję się, że zrobię coś źle i to nie będzie miało sensu.
A dla mnie to jest podwójna praca. Muszę umyć szkło i plastik, a później jeszcze odpowiednio przeselekcjonować.